Akcja.
Zawsze, kiedy jestem w podróży, wybieram...
Pokój temu hotelowi.
Stop! Stop! Co tu ksiądz na litość boską robi?
Gram księdza Kamila. No, tak żeśmy ustalili, że to jest ksiądz Kamil, ponieważ w scenariuszu jest tytułowany ksiądz. To jest samotny facet <laughs> i lgnie do ludzi. Jest to taka postać, która się pojawia w każdym odcinku. Są to krótkie wejścia w tych krótkich odcinkach, ale zawsze staram się zrobić tak, żeby były one zabawne.
Niosę dobrą nowinę.
Jaką nowinę?
Będę tu jadł obiad.
Mam przyjemność grać kucharza w tym zajeździe. Kucharz ma na imię Lucjan. Kucharz jest szefem kuchni, wiadomo. Jest członkiem ekipy, potajemnie kocha się w pokojówce, w Basi, choć sam jest żonaty i nie wiem, co to z tego wyjdzie.
Dawno nie miałam nic tak miłego w ustach. W czym ty te raki moczysz?
Ja w serialu gram barmana. Mam na imię Karol. Jestem najprzystojniejszy w okolicy, przynajmniej tak się wydaje mojej postaci. Karolek przesadnie dba o swój wygląd. Jest przeczulony na punkcie swojej fryzury, stąd właśnie rusztowanie, które noszę na głowie.
Wiola, a co ty masz dzisiaj na sobie?
Zauważyłeś i jak? Pierwsze skojarzenie.
Kuna.
Kuna.
A co, nutria?
Hybryda.
Czyli połączenie kuny z nutrią.
Na estradzie gra się bardzo szeroko, do ostatniego rzędu. Tutaj z kolei, jak jest kamera blisko, to każdy niepotrzebny gest od razu to jest błąd. Kinga Preis rzeczywiście bardzo jest cierpliwa, jeżeli chodzi o te moje pytania, ale Kinga, ale co źle, ale podpowiedz, czy mógłbym coś dołożyć, czy mógłbym coś zdjąć. I rzeczywiście te jej wskazówki, zwłaszcza w takich W scenach dwójkowych bardzo mi pomagają.
Ja myślę, że chłopcy wnoszą ogromną taką bombę humoru, którą potrafią zarazić naprawdę wszystkich. Ja bym nie powiedziała, że ktoś się tu wyróżnia aktorsko. My na pewno czerpiemy z siebie i podkręcamy.
My się uczymy od nich, a oni od nas. A jeszcze mamy tak wspaniałych partnerów jak Borys Szyc czy Łukasz Simlat, którzy dają taką energię. Wiadomo, że jak jest partner fajny, to ten ping-pong i ten dialog jest ciekawszy i o wiele, wiele fajniejszy.
Dobra, no to ja myślę, że kadr. Ja bym go już wyżej nie dawała.
Patrzenie na operatorów i reżysera jest magią jakąś, jak oni widzą te kadry. I to super, bo nierzadko coś, co mi się wydaje, a to jest takie tylko po to, żeby było tak zapchaj dziura, a to się okazuje, że to o, bardzo śmieszna scena, sytuacja. Super. Dużo mnie to nauczyło, czuję się teraz jeszcze bardziej wszechpotężny.
Stop!